To już?
Ale okulary uratował, nie? To już było rabarbar.
Lub la gitarra się pali. To będzie... Zostań! No co ty kuś? Się spalimy zaraz.
Graj, graj.
Mój dzik, kurwa,
Pojebani ludzie, nie martw się. To jest Polska.
Wrzuć do ognia bardziej.
Nie do ognia.
Dobra, wyciągnij, rabarbar będzie grał jeszcze, on potrafi!
Tak, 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 tak.
Zostaw, zostaw ją!
Kinga weź zagraj, no.
Dymion!
Teraz Barbar sam se przejebali, bo tak, tak żeś grał, a teraz musisz śpiewać.
Pojebany, tyle ci powiem. Mam, mam, mam.